Prawdziwych przyjaciół właśnie poznaje się w biedzie, wtedy się okaże, kto przy tobie będzie. Ja też miałem przyjaciół wielu, ale co się okazało, że są przy mnie niewielu, ale choć mam ich niewielu, choć już wiem, że na nich mogę zawsze, bracie, liczyć, oni mnie nie opuszczą nigdy, bracie, w potrzebie. Tak, właśnie już wiem, że przy nich mogę czuć się jak w niebie, właśnie tak, dzięki nim czuję się dzisiaj jak w niebie, tak, są najwspanialsi, oni mnie nie opuszczą w potrzebie, nawet w chorobie, jak będę kiedyś leżał, to oni mi zawsze szklankę wody podadzą, właśnie to, właśnie to, właśnie to im dedykuję, są najwspanialsi, najwspanialsi na świecie, nigdy im nie zapomnę tego, co dla mnie zrobili, a zrobili dla bracie zbyt właśnie, właśnie wiele, ale ja tu właśnie nawijam jak w kościele, bo to właśnie przyjaciół mam dzisiaj niewielu, ale się okazało, reszta to są skurwielami, właśnie tak, zwyrodnialcami, właśnie jebanymi cwelami, tyle mam właśnie do dodania, trzymaj się ciepło, brat, właśnie tak, nadejdzie ta pora, a niektórzy zrobią ze mnie właśnie amatora, właśnie ja tu nawijam, właśnie to jest sens życia, jadę cały czas tą drogą, nie mam nic do ukrycia, choć kiedyś myśleli, że zbłądzę, kurwa, tej właśnie drogi, to się bardzo pomylili i są właśnie ubodzy, ja tu właśnie nawijam, właśnie o moich pseudokumplach, właśnie tak, pseudokumplach, właśnie oni się okazali właśnie skurwielami, jebanymi cwelami, tyle mam do dodania, trzymaj się ciepło, brat, nara.